Witam w moim sposobie rozwiązywania tego zadania. Będzie on może łatwiejszy, może trudniejszy, to zależy pewnie dla kogo. Przejdźmy od razu do polecenia. Mamy w podpunkcie pierwszym mamy podać, ile z podanych liczb jest potęgami liczby trzy. Otóż mój sposób rozwiązywania tego zadania opiera się na tym, że w funkcji while pomnażam cały czas zmienną a przez trzy. Zmienna a na początku jest równa jeden, więc mnożona cały czas przez trzy będzie trzy, dziewięć i tak dalej. Po czym, kiedy while się kończy, sprawdzam, czy zmienna a jest równa liczbie. Jeżeli jest, to znaczy, że liczba nasza jest potęgą liczby trzy. Przechodzimy do podpunktu drugiego, w którym podpunkt drugi jest już troszkę trudniejszy. Polega on na tym, że mamy rozbić liczbę na no, poszczególne jej cyfry, z tych cyfr zrobić silnie i te silnie do siebie dodawać. Jeżeli suma silni będzie równa naszej podstawowej liczbie, to wtedy mamy je podać. Mamy je po prostu wypisać. Tak więc, co to jest silnia, nie będę tłumaczył. Wytłumaczę mój tok rozumowania. Tak więc deklarujemy sobie kilka zmiennych, po czym w, musimy, wiadomo, wpisać, wpisać z pliku. I teraz zaczyna się cała zabawa. Otóż um, kopiuję sobie naszą liczbę dwa, akurat, no tak nazwałem, liczbę dwa idzie sobie do kopii, ponieważ będzie nam potem potrzebna. W tym momencie cała, całe sedno tego zadania opiera się na tym while'u, dopóki liczba dwa jest większa lub równa dziesięć. Pomyślmy o tym w ten sposób. Mamy, mamy liczbę i ucinamy, jakbyśmy wzięli nożyczki, ucinamy po kolei każdą z cyfr. Dochodzimy tak, musi, dochodzimy właśnie tak do, do tej, do tej ostatniej cyfry, ponieważ dopóki ona jest większa lub równa dziesięć, odcinamy jedną cyfrę, więc jak już będzie mniejsza, no to już nie mamy co odciąć, bo no nic nam by nie zostało, więc zostanie nam na końcu ta jedna, jedyna cyfra. While działa, dopóki jest większa lub równa dziesięć. Teraz do zmiennej cyfra dajemy liczba dwa procent dziesięć, czyli reszta z dzielenia przez dziesięć. W zmiennej int przechowywane są liczby całkowite, więc reszta z dzielenia automatycznie daje nam po prostu tą ostatnią cyfrę, i najpierw jedności, potem dziesiątek i tak dalej. Tak więc w zmiennej cyfra przechowujemy sobie naszą ostatnią cyfrę, po czym przy dzieleniu całkowitym przez dziesięć skracamy niejako, czyli po prostu odcinamy tą, tą liczbę i skracamy ją o jedną cyfrę. Teraz następuje, następuje if, jeżeli cyfra jest większa od zera. Wiemy, że silnia z zera jest równa jeden, więc e, potrzebujemy tutaj takiego, takiego warunku, który potem akurat będzie jakby wyrównany. E, Więc jeżeli cyfra jest większa od zera, liczymy jej silnię. Silnia akurat tutaj jest bardzo prosta funkcja, to po prostu jest for, jest mnożenie, potem dodawanie. Na końcu jest dodawanie do sumy, no bo potrzebujemy tą sumę silni. Suma była na początku, jak widzimy, wyzerowana przed while'em. Dlaczego? Otóż musi być wyzerowana przed while'em, bo przypisujemy coś do niej. Musimy, dodajemy suma, silnia plus suma do sumy, czyli poprzednią wartość tej sumy podbijamy o ileś i zapisujemy z powrotem do sumy. Następuje warunek, że co jeżeli cyfra jest równa zero. Wiemy, że silnia z zera jest równa jeden, więc po prostu jeżeli cyfra jest, jest równa zero, to sumę podbijamy o, o jeden. While się kończy i przechodzimy do ostatniej cyfry. Bo tak, tak, ponieważ tak jak powiedziałem, po while'u zostaje nam jedna jedyna cyfra i dla niej również musimy zrobić silnię i dodać ją do sumy, więc następuje dokładnie taki sam for i ta sama suma, co w while'u. Po czym sumę mamy już gotową i teraz przydaje nam się właśnie ta kopia, którą zrobiliśmy na początku. Kopia z, tego, z tej racji, że liczba, liczba dwa została skrócona, jej już tak naprawdę nie ma, więc nie możemy, nie mamy jej do czego porównać. Dlatego potrzebna jest nam kopia. Jeżeli suma jest równa kopia, w tym momencie możemy wyświetlić liczbę, którą, no, którą potrzebujemy. I przechodzimy do trzeciego podpunktu tego zadania, najtrudniejszego, ponieważ mamy tutaj do czynienia z największym wspólnym dzielnikiem i z ciągiem. Potrzebujemy znaleźć najdłuższy ciąg liczb występujących kolejno po sobie i taki, że największy wspólny dzielnik jest większy od jeden. Zacząłbym od tego, żeby zrobić sobie funkcję, funkcję liczącą nam ten największy wspólny dzielnik. Więc żeby nie pisać tej, tej funkcji w środku maina kilka razy, napiszę ją sobie jako osobną funkcję. Więc zaczynamy pisać int N W D. Funkcja N W D pobiera dwie zmienne a i b, które musi podać albo użytkownik, albo możemy pobrać je prosto z pliku.
Po czym sprawdzam, która z liczb, czy A, czy B jest mniejsza, ponieważ to do niej będziemy jakby się porównywać. I w tym momencie, jak widzimy, zmienną C ustawiam na dwójkę, ponieważ jedynka, jeden dzieli każdą liczbę. Wszystko podzielone przez jeden daje, da resztę zero. Tak więc nie ma sensu tutaj dawać jedynki, dajemy od razu dwa. Po czym następuje while, dopóki to właśnie C jest mniejsze bądź równe tej najmniejszej liczbie, czy to A, czy, czy B. Ponieważ no, największy wspólny dzielnik, jaki może być, to maksymalnie może być tą najmniejszą liczbą. Dajmy na to cztery i osiem. Największym wspólnym dzielnikiem czwórki i ósemki jest cztery, a cztery jest właśnie tą najmniejszą z liczb. Tak więc mamy zmienną C i jeżeli C dzieli całkowicie A oraz B, to wtedy sprawdzamy, czy C jest większy od naszego N W D, które na początku było jedynką, więc najprawdopodobniej, no, jeżeli na przykład dwójka dzieli, to od razu będzie większa, trójka i tak dalej. Tak więc y, sprawdzamy, czy C jest większe od N W D. Jeżeli jest, to podmieniamy N W D. Na koniec musimy podbić y, zmienną C o jeden, no bo while kiedyś musi skończyć. Tak więc y, przechodzimy już teraz do, y, do naszego podpunktu. W nim, przynajmniej w moim sposobie, potrzebujemy y, mieć tablicę. W tablicy potrzebujemy mieć zapisane wszystkie liczby z pliku, czyli wszystkie te pięćset. Do tego posłużę się już drugim podpunktem, bo tam mamy fora, który idzie pięćset razy. Tak więc wpisuję sobie tam tablicę pięćset elementową i na koniec wpisuję tą kopię, no bo w podpunkcie drugim, jak wcześniej wytłumaczyłem, kopia jest naszą tą liczbą i wpisuję ją do tablicy od i, czyli zero, jeden i tak dalej. Bo pamiętajmy, że tablice w C plus plus są od zera. Tak więc przechodzimy do, do podpunktu. Jak widać, napisałem fora od zera do czterysta dziewięćdziesiąt osiem, czyli ostatnia wartość zmiennej i będzie równa czterysta dziewięćdziesiąt siedem. Dlaczego? O tym zaraz. Warta uwagi jest ta wzmianka. Uwaga, możesz skorzystać z zależności N W D od A B C jest równe N W D z N W D A B i C. I z tego właśnie skorzystamy w moim programie. Do zmiennej dwa, w zmiennej dwa umieszczam N W D pierwszego i drugiego elementu tablicy. Na początku jest to zero i jeden, potem to będzie wiadomo inne, bo i cały czas będzie zwiększane. Ciąg, zauważmy, na początku ustawiłem na jeden. Jeżeli ciąg jest równy jeden, to znaczy, że to jest pierwszy element tego ciągu, że albo wcześniej nie było nic, albo wcześniej ciąg się skończył. Czyli na przykład, czyli wystąpiła jakaś liczba, która nie ma wspólnego dzielnika oprócz jedynki z poprzednimi. Zauważmy, że mamy na koniec podać najdłuższą długość ciągu, pierwszą liczbę w takim ciągu i największą liczbę całkowitą, która jest dzielnikiem, czyli tak naprawdę, czyli największy wspólny dzielnik tego całego ciągu Jego długość i pierwszą liczbę. Wyobraźmy sobie w tym momencie ciąg na przykład dwa, cztery, osiem, sześć i trzy. Pierwsze dwie liczby, dwa i cztery, mają swoją, swój największy dzielnik równy dwa. Więc przechodzimy dalej w programie. dwa jest większe od jeden, ponieważ te dwie jest równe w tym wypadku dwa. Jeżeli te dwie są większe od jeden, to ciąg możemy od razu podbić o jeden, gdyż wiadomo, że na pewno ciąg, mamy ciąg dwóch liczb. Po czym przechodzimy do kolejnej liczby, bo już te dwie załatwiliśmy, więc do zmiennej trzy pakujemy największy wspólny dzielnik tych dwóch wcześniejszych i tej trzeciej ostatniej. Jeżeli trzy jest większe od jeden, to w tym momencie zaczynamy zabawę ca- całą. Wtedy, jeżeli trzy jest mniejsze... Aha, zapomniałem jeszcze o, o tym dziel max. Cofnijmy się na chwilkę do ifa, jeżeli ciąg jest równy jeden. W tym wypadku, jeżeli ciąg jest równy jeden, oznacza to, że zaczynamy dopiero nasz, nasz ciąg, więc do zmiennej pierwsza musimy wpakować ten, ten pierwszy element tablicy. Ten tab od, od tutaj od zera, potem będzie od, od dalszych. I od razu do zmiennej dziel max wstawiam dwie, ponieważ w tym momencie to jest ciąg dopiero się zaczyna, więc największy wspólny dzielnik dwóch pierwszych jest na razie największym dzielnikiem wspólnym w tym ciągu, więc jest on tym dziel maxem. Przechodzimy teraz do linijki sto trzydziestej pierwszej. Jeżeli trzy jest mniejsze od dziel max. Dlaczego jest on mniejszy? Otóż dlatego, że zauważmy, każda kolejna liczba będzie ten dzielnik nam zmniejszać. Na przykład cztery, osiem i dwa. Taki ciąg. cztery, cztery i osiem mają największy wspólny dzielnik cztery. osiem i dwa ma największy wspólny dzielnik dwa. Więc największy wspólny dzielnik tych trzech to dwa. Także im więcej tych liczb, tym ten dzielnik będzie się zmniejszał. Dlatego musimy dać, jeżeli ten trzy, czyli ten największy wspólny dzielnik jest mniejszy od poprzedniego, to znaczy, że jest on jakby największym dzielnikiem tego, tego ciągu. Brzmi to dosyć absurdalnie, ale jednak, jednak tak jest. Po czym ciąg plus plus, ponieważ mamy już, mamy już trzy liczby w ciągu, oraz i plus plus, ponieważ potrzebujemy przeskoczyć o dwa elementy w forze, więc przeskakujemy najpierw o jeden, a potem sam for nam przeskoczy to i o kolejny, kolejny jeden. Po czym następuje else if. Jeżeli trzy nie jest, nie jest większe od jeden, czyli jest równe jeden, to wtedy jest koniec ciągu. Wtedy sprawdzamy sobie, czy jest on większy od tego największego ciągu. Jeżeli jest, no to pakujemy do tych zmiennych jakby końcowych, które będziemy wyświetlać. Na koniec po tym ifie do dziel maxa pakujemy dużą liczbę.
Dużą liczbę, ponieważ potrzebujemy jakby jak najmniejszej, więc w tym momencie troszkę resetujemy to. Ciąg jest równy jeden, dzielmax jest duży. No i tak naprawdę wracamy w tym momencie do, do początku, bo ciąg nam, nam się skończył i może być, może być po prostu następny. Na koniec wyświetlamy trzy zmienne, maxi M P, bo M P to jest ten nasz maxi pierwszy, że tak powiem, element i dmax, czyli dzielnik maksymalny. I tak się prezentują oba rozwiązania tego zadania. Możecie komentować ten film, mówić, co wam się nie podobało, mówić, co wam się podoba-, podobało. Jeżeli się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i czekajcie na więcej.